Marzysz o wakacjach w raju, otoczony plażami, wulkanami i zachwycającą naturą. Dziś przedstawiam Ci najlepsze hotele na Hawajach, które możesz zarezerwować na Booking, od przytulnych obiektów przy plaży idealnych do relaksu, po luksusowe resorty z opcją All Inclusive. Opowiem Ci, które z nich są najbardziej polecane, jakie oferują zalety i który z nich, moim zdaniem, naprawdę warto wybrać. Zostań do końca i przekonaj się sam. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.
Numer 1. PACIFIC Monarch. PACIFIC Monarch to przytulny i funkcjonalny hotel położony w samym sercu Waikiki, jednej z najbardziej znanych dzielnic Honolulu na Hawajach. Hotel wyróżnia się doskonałym połączeniem niezależności, komfortu i znakomitej lokalizacji. Zaledwie kilka minut spacerem od słynnej plaży Waikiki, jednego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w całym regionie Pacyfiku. Lokalizacja to bez wątpienia jeden z jego największych atutów. Zaledwie 400 metrów od plaży goście mają łatwy dostęp do morza, sklepów, restauracji, kawiarni i tętniącego życiem nocnego miasta. Hotel znajduje się także 12 km od międzynarodowego lotniska w Honolulu, co ułatwia zarówno przyjazd, jak i wyjazd. PACIFIC Monarch to przytulny i funkcjonalny hotel położony w samym sercu Waikiki, jednej z najbardziej znanych dzielnic Honolulu na Hawajach. Hotel wyróżnia się doskonałym połączeniem niezależności, komfortu i znakomitej lokalizacji. Zaledwie kilka minut spacerem od słynnej plaży Waikiki, jednego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w całym regionie Pacyfiku. Lokalizacja to bez wątpienia jeden z jego największych atutów. Zaledwie 400 metrów od plaży goście mają łatwy dostęp do morza, sklepów, restauracji, kawiarni i tętniącego życiem nocnego miasta. Hotel znajduje się także 12 km od międzynarodowego lotniska w Honolulu, co ułatwia zarówno przyjazd, jak i wyjazd. PACIFIC Monarch to przytulny i funkcjonalny hotel położony w samym sercu Waikiki, jednej z najbardziej znanych dzielnic Honolulu na Hawajach. Hotel wyróżnia się doskonałym połączeniem niezależności, komfortu i znakomitej lokalizacji. Zaledwie kilka minut spacerem od słynnej plaży Waikiki, jednego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w całym regionie Pacyfiku. Numer 2. PRINCE Waikiki. PRINCE Waikiki to luksusowy hotel, który łączy nowoczesną elegancję z autentycznym duchem Hawajów. Położony zaledwie kilka minut od pięknej plaży Ala Moana i słynnej plaży Waikiki, oferuje zakwaterowanie na najwyższym poziomie, nowoczesne udogodnienia, wyjątkową kuchnię oraz obsługę nastawioną na komfort i relaks. Pod względem kulinarnym hotel posiada dwie restauracje najwyższej klasy, łączące kuchnię lokalną i międzynarodową. Można tu spróbować tradycyjnych dań hawajskich przygotowywanych ze świeżych, lokalnych składników, a także specjałów japońskich i międzynarodowych.
Położony zaledwie kilka minut od pięknej plaży Ala Moana i słynnej plaży Waikiki, oferuje zakwaterowanie na najwyższym poziomie, nowoczesne udogodnienia, wyjątkową kuchnię oraz obsługę nastawioną na komfort i relaks. Pod względem kulinarnym hotel posiada dwie restauracje najwyższej klasy, łączące kuchnię lokalną i międzynarodową. Można tu spróbować tradycyjnych dań hawajskich przygotowywanych ze świeżych, lokalnych składników, a także specjałów japońskich i międzynarodowych. Położony zaledwie kilka minut od pięknej plaży Ala Moana i słynnej plaży Waikiki, oferuje zakwaterowanie na najwyższym poziomie, nowoczesne udogodnienia, wyjątkową kuchnię oraz obsługę nastawioną na komfort i relaks. Pod względem kulinarnym hotel posiada dwie restauracje najwyższej klasy, łączące kuchnię lokalną i międzynarodową. Można tu spróbować tradycyjnych dań hawajskich przygotowywanych ze świeżych, lokalnych składników, a także specjałów japońskich i międzynarodowych, a także specjałów japońskich i międzynarodowych. Numer 3. Lotus Honolulu. Lotus Honolulu to elegancki hotel butikowy, który łączy spokój naturalnego otoczenia Diamond Head z dyskretnym luksusem charakterystycznym dla najbardziej ekskluzywnych obiektów Waikiki, położony w spokojnej okolicy z dala od turystycznego zgiełku, lecz wystarczająco blisko, by łatwo dotrzeć na plażę i do głównych atrakcji Honolulu, jest idealnym miejscem dla osób szukających relaksu, prywatności i komfortu w eleganckim otoczeniu. Wśród jego udogodnień znajdują się w pełni wyposażona siłownia, restauracja serwująca kuchnię lokalną i międzynarodową, obsługa pokoju, bezpłatne Wi-Fi, pralnia, bar i prywatny parking. Lotus Honolulu to elegancki hotel butikowy, który łączy spokój naturalnego otoczenia Diamond Head z dyskretnym luksusem charakterystycznym dla najbardziej ekskluzywnych obiektów Waikiki, położony w spokojnej okolicy z dala od turystycznego zgiełku, lecz wystarczająco blisko, by łatwo dotrzeć na plażę i do głównych atrakcji Honolulu, jest idealnym miejscem dla osób szukających relaksu, prywatności i komfortu w eleganckim otoczeniu. Wśród jego udogodnień znajdują się w pełni wyposażona siłownia, restauracja serwująca kuchnię lokalną i międzynarodową, obsługa pokoju, bezpłatne Wi-Fi, pralnia, bar i prywatny parking. Lotus Honolulu to elegancki hotel butikowy, który łączy spokój naturalnego otoczenia Diamond Head z dyskretnym luksusem charakterystycznym dla najbardziej ekskluzywnych obiektów Waikiki. Numer 4. Romer Waikiki. Romer Waikiki to nowoczesny hotel z artystycznym charakterem, oddający hołd hawajskiemu stylowi życia, spokojnemu, kreatywnemu i pełnemu dobrej energii. Położony między International Marketplace a kanałem Ala Wai, łączy architektoniczny urok Waikiki z lat 50. z nowoczesnym komfortem, oferując wyjątkowe połączenie elegancji, kultury i lokalnego klimatu.
Hotel oferuje liczne udogodnienia gwarantujące komfortowy pobyt. Odkryty basen, restaurację, bar, bezpłatne Wi-Fi w całym obiekcie, prywatny parking, całodobową recepcję, windę oraz pokoje przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami, oddający hołd hawajskiemu stylowi życia, spokojnemu, kreatywnemu i pełnemu dobrej energii. Położony między International Marketplace a kanałem Ala Wai, łączy architektoniczny urok Waikiki z lat 50. z nowoczesnym komfortem, oferując wyjątkowe połączenie elegancji, kultury i lokalnego klimatu. Hotel oferuje liczne udogodnienia gwarantujące komfortowy pobyt. Odkryty basen, restaurację, bar, bezpłatne Wi-Fi w całym obiekcie, prywatny parking, całodobową recepcję, windę oraz pokoje przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami, oddający hołd hawajskiemu stylowi życia, spokojnemu, kreatywnemu i pełnemu dobrej energii. Położony między International Marketplace a kanałem Ala Wai, łączy architektoniczny urok Waikiki z lat 50. z nowoczesnym komfortem, oferując wyjątkowe połączenie elegancji, kultury i lokalnego klimatu. Hotel oferuje liczne udogodnienia gwarantujące komfortowy pobyt. Odkryty basen, restaurację, bar, bezpłatne Wi-Fi w całym obiekcie, prywatny parking, całodobową recepcję, windę oraz pokoje przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami, oddający hołd hawajskiemu stylowi życia, spokojnemu, kreatywnemu i pełnemu dobrej energii. Położony między International Marketplace a kanałem Ala Wai, łączy architektoniczny urok Waikiki z lat 50. z nowoczesnym komfortem, oferując wyjątkowe połączenie elegancji, kultury i lokalnego klimatu. Hotel oferuje liczne udogodnienia gwarantujące komfortowy pobyt. Odkryty basen, restaurację, bar, bezpłatne Wi-Fi w całym obiekcie, prywatny parking, całodobową recepcję, windę oraz pokoje przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami.